Dzień dobry kochane, zapraszam Was na nowy przegląd do sklepu Action. Na początku chciałam Wam pokazać, jakie nowe kosze na śmieci pojawiły się w tym sklepie. Znajdziecie taki mniejszy model za 14 zł oraz coś naprawdę sporego, ponieważ jest to kosz, który mieści aż 50 litrów i kosztuje niecałe 50 zł. Tutaj jest jeszcze taka wersja, którą możemy sobie dzielić na pół, więc jest ona niezwykle praktyczna. Jeżeli chodzi o kolejne nowości w sklepie Action, to pojawiły się również głowice prysznicowe za 19 zł i 95 groszy. Szukałam tych bardzo znanych głowic z LEDami, które zmieniają kolory. Niestety póki co ich nie widziałam, one były hitem i się bardzo szybko wyprzedały. Natomiast pokazuję Wam, co jest dostępnego w ostatniej, najnowszej ofercie. Kolejna bardzo praktyczna nowość to taki zestaw pojemników. Kosztuje 29 zł i 95 groszy, a w zestawie mamy 7 sztuk w różnych rozmiarach. Bardzo lubię takie pojemniki do organizacji i do przechowywania żywności. A tutaj jeszcze taka konfiguracja. Dostępne są pokrywki w kolorze szarym oraz niebieskim i mamy tutaj aż 13 pudełek, a cena jest naprawdę bardzo fajna, ponieważ płacimy za taki zestaw 27 zł i 95 groszy. Tutaj też jest informacja, że nadają się również do mrożenia, co myślę, że jest naprawdę ogromnym atutem. A teraz, kochane, zobaczcie, jaki hit znalazłam. To na pewno szybko zniknie z półek i są to przepiękne, najmodniejsze świeczniki. Jestem pod ogromnym wrażeniem, że Action nawiązuje tak bardzo do najnowszych trendów. Za taki świecznik zapłacicie 18 zł i 95 groszy i jak widzicie, dostępny jest również beżowy oraz czarny kolor i dostępna jest jeszcze taka druga wersja, jest supełek, który niezwykle efektownie się prezentuje. Jeżeli lubicie nowoczesne dodatki, jeżeli lubicie takie nietypowe rzeczy do Waszych wnętrz, to myślę, że ten świecznik ceramiczny na pewno Wam przypadnie do gustu. Te wszystkie produkty pokazywałam Wam w moich poprzednich przeglądach, natomiast znalazłam kolejną nowość i jest to obrus idealny na okrągłe stoły. Bardzo fajny produkt, który po raz pierwszy znalazłam w Action. Mamy tutaj 180 cm średnicy i za taki produkt zapłacimy 22 zł i 95 groszy. Dostępny jest kolor butelkowej zieleni, jest również szarość, bordo oraz klasyczna biel.
Na dziale kuchennym mamy nową bambusową wagę za 27 zł i 95 groszy. Te modele już też widziałyście w moich ostatnich przeglądach, natomiast chcę Wam pokazać świetny produkt. Są to takie małe pojemniczki, małe miseczki na tapas. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Te miseczki mają bardzo ładny wzór. Taki zestaw zapłacicie 13 zł i 95 groszy. Te miseczki są naprawdę świetnie wykonane, mają bardzo ładny wzór, więc myślę, że na pewno wielu z Was przypadną do gustu. Tutaj również mam Wam do pokazania świetne i bardzo duże kubki, więc jeżeli tak jak ja pijecie herbatę w naprawdę ogromnych ilościach, ewentualnie oczywiście jeżeli pijecie kawę w ogromnych ilościach, to ten kubek będzie dla Was stworzony. Zapłacicie za niego 6 zł i 29 groszy. A kolejna nowość to taki kubek wykonany ze stali nierdzewnej. Ma on podwójne ścianki i kosztuje 9 zł i 95 groszy, a jego pojemność to 200 ml. Tutaj znalazłam jeszcze takie pojemniki, które świetnie sprawdzą się na przyprawy. Za zestaw 10 sztuk płacimy niecałe 20 zł, a są to pojemniczki szklane. Myślę, że naprawdę fajnie wyglądają. Możecie sobie zorganizować wszystkie przyprawy, dzięki czemu też zyskacie organizację w Waszych szufladach. Tutaj tak ogólnie chcę Wam pokazać, co obecnie znajduje się na półkach w Action. Na pewno wszystkie rzeczy kojarzycie z moich przeglądów. Ja jednak nie lubię pokazywać dwa razy tego samego. Chcę, abyście w każdym filmiku widziały same nowości. Rzecz, która już kiedyś była na półkach w Action, natomiast teraz ponownie powróciła do sprzedaży. Jest to taki uchwyt na ręcznik papierowy. Mamy dostępny kolor biały oraz czarny i za sztukę płacimy 11 zł i 95 groszy. Kolejna nowość to taka ostrzałka do noży. Jest to ostrzałka uniwersalna za 9 zł i 95 groszy, a skoro już o nożach mowa, to spójrzcie, jaka nowość tutaj zagościła. Mamy czarny uchwyt i również jest etui, a za taki nóż zapłacicie 9 zł i 95 groszy. Mam dobrą informację dla wszystkich osób, które wyczekiwały na dostawę tych marmurowych desek do serwowania. Ponownie zagościły one w sprzedaży, ale jak widzicie, dostępnych jest tylko kilka sztuk, a ja przy okazji rozglądam się za nową drewnianą deską. Raczej chciałabym coś takiego bardziej klasycznego, nie zależy mi na takim srebrnym uchwycie, co nie zmienia faktu, że ten model jest naprawdę bliski ideału i on kosztuje niecałe 20 zł. Jeżeli macie mi do polecenia jakąś konkretną deskę, jakąś konkretną firmę, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, gdzie taką deskę powinnam kupić. Z góry dziękuję za Wasze wszystkie polecenia.
Przy okazji pokażę Wam kolejną praktyczną rzecz do organizacji. Jest to taki wózek trzypoziomowy za niecałe 70 zł. I myślę, że to jest naprawdę rzecz, którą możemy sobie wykorzystać na wiele sposobów. A na końcu zaprezentuję Wam jeszcze produkty z działu świątecznego i nowością są te przecudowne latarnie za 49 zł i 95 groszy. Dostępny jest kolor czerwony oraz czarny. Jak widzicie, są to latarnie LEDowe, więc na pewno spektakularnie wyglądają. A tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodobało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak ta kolekcja przypadła Wam do gustu. Dziękuję z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!